Cenić perłę wyciszenia, perłę zadumania. Ktoś powiedział, że nieraz w życiu głośniej mówi się milczeniem niż krzykiem. Ksiądz Twardowski do kogoś z bliskich powiedział: my się jeszcze tak mało znamy, bośmy jeszcze razem nie cierpieli. Czasem trzeba wspólnie przecierpieć, żeby poznać jakąś prawdę. Ktoś inny pytał swoich wychowanków, to o czym sobie dziś pomilczymy? To jest ten świat, który gdy zostanie usunięty na margines, nasza rzeczywistość stanie się stereotypowa, nudna, jednowymiarowa, kiczowata. Trzeba umieć dostrzegać ludzkie dramaty. Trzeba patrzeć na długi dystans, uczestnicząc w Bożym maratonie. I nie trzeba rozglądać się, kto wybrał lepszy szlak, czy Lot idący w stronę Sodomy i Gomory, czy Abraham śpieszący w stronę dębów z Mamre. Pamiętam jedną z najpiękniejszych homilii, jaką słyszałem na temat Sodomy i Gomory. To gdy miałem trzy lata kapłaństwa, wygłosiła mi Halina Mikołajska, słynna polska aktorka, która działała w KOR-ze i była szykanowana przez komunistyczne władze z tego powodu. I akurat w niedzielę była Ewangelia o tym, jak Abraham targuje się z Bogiem, żeby uratować Sodomę i Gomorę. I z taką żyłką handlarza mówi: Panie Boże, ale jeśli w Sodomie znajdzie się stu sprawiedliwych, nie ukażesz ich ogniem. Jeśli będzie stu sprawiedliwych, nie ukażę. No to Abraham wtedy usiłuje korzystniejszą stawkę wytargować. A jak osiemdziesięciu sprawiedliwych będzie? Uratujesz Sodomę? Uratuję, zachowam. I Abraham dochodzi stopniowo do dziesięciu sprawiedliwych. Bóg zgadza się, ale w Sodomie nie ma dziesięciu sprawiedliwych. Ogień niszczy miasto. I Halina Mikołajska mi mówiła, niech ksiądz zobaczy, Abraham był pasterzem, człowiekiem stepu, a każdy człowiek był dla niego taką wartością, że się targował z Bogiem o każdą ludzką jednostkę.
A my trzy i pół tysiąca lat później, tacy postępowi i tacy nowocześni. ZOMO pałuje studentów, władze wydają niesprawiedliwe wyroki, na co dzień łamie się prawa człowieka. Dziś by już tego nie powiedziała, najmłodsi z was nawet może nie wiedzą, co to jest ZOMO, na szczęście. W naszych czasach mówiło się ZOMO sam pierze. Zmotoryzowane jednostki milicji obywatelskiej. I w tej perspektywie aktorka była nauczycielką Ewangelii, nauczycielką treści biblijnych. I zapewne obecnie, patrząc na niektóre reklamy, na styl tabloidów, gdzie nie szanuje się człowieka, tylko sensację, na prymitywizm pogoni za skandalem, powtórzyłaby to samo. Więc chcę wam życzyć tej subtelności serca, w której wyraża się ewangeliczna cichość. Chcę wam życzyć tego Abramowego spojrzenia, gdzie każdy człowiek jest wielką wartością i obejmujemy go naszą modlitwą, stając przed Bogiem, by w ten sposób przemieniać oblicze ziemi i troszczyć się o perły, które Bóg zawierzył naszemu pokoleniu, aby nie zostały bezmyślnie w atmosferze krzyku podeptane. Tego wam życzę serdecznie. Amen. A teraz otwórzmy nasze serca na troski i niepokoje całej rodziny ludzkiej, aby w ufnej modlitwie prosić Ojca z niebios.
Za Kościół, wspólnotę, w której żyjemy, abyśmy z wiarą spotykali w nim Chrystusa i czuli się za nim odpowiedzialni. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za obecnego wśród nas arcybiskupa Józefa, aby wspierany przez Boga yy, przekonywał nas, że w ciszy przemawia Bóg. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
W intencji szesnastych sercańskich Dni Młodych, abyśmy styl Ewangelii, w którym staramy się tutaj żyć, przenieśli do naszych domów i środowisk. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas,
Za tych wszystkich, którzy w ciszy swojego serca spotkają się dzisiejszego wieczoru z Bożym przebaczeniem i za kapłanów, żeby przez nich mówił do nas Chrystus. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O liczne powołania kapłańskie i zakonne do służby Bożej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
W tych intencjach, które teraz w ciszy swego serca każdy z nas chce wypowiedzieć. Ciebie prosimy.
Przyjmij nasze modlitwy, napełnij naszą ciszę Twoją łaską. Spraw, abyśmy umieli wsłuchiwać się, kiedy przemawiasz do nas w wielkim milczeniu i żebyśmy zawsze byli posłuszni Twoim natchnieniom przez Chrystusa Pana naszego.
Jezus rzekł.
Bardzo chciałem spotkać się z wami i wspólnie zasiąść do uczty.
Już nadszedł czas. Jezus zajął miejsce przy stole, a my przygotujmy ucztę i usiądźmy razem z Nim.
Przynieście obrus, biały, czysty obrus i nakryjcie nim stół. Czystość tego obrusu podobna jest do czystości naszych serc, które uświęcisz, Jezu, swoją obecnością. Przynieście też kwiaty, które swym pięknem i świeżością wyozdobią stół.
Tak, Panie, już prawie gotowa uczta. Jeszcze tylko chleb i wino, których symbolu przynosimy Ci. Naszą zabawę i naukę, nasze codzienne życie i pracę, nasze małe porażki i zwycięstwa. Już możemy zaczynać. Jesteśmy gotowi. Proszę, zasiądź z nami, uczyń cud. Przemień ten chleb i wino w swoje ciało i krew i bądź z nami obecny nie tylko jako tajemnica, ale jako żywy Bóg.